Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Apple Reviews kropka p l, a to jest odcinek z okazji trzech lat od powstania mojego kanału. Dokładnie trzy lata temu, czyli dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwunastego roku, założyłem kanał na YouTube pod nazwą Apple Reviews kropka p l, na którym, e, nagrałem recenzję iPhone'a pięć.
Witam Państwa w recenzji iPhone'a pięć. E, Przed Państwem wersja sześćdziesięciowczterogigabajtowa, czarna, e, którą dzisiaj zamierzam Wam ocenić dla Was. E, Sprawdzimy ją pod, pod każdym względem. E, Najbardziej od razu rzuca się w oczy e, to, jak cienki jest ten smartfon oraz jak lekki jest on.
No, <laughs> do dziś jak oglądam ten filmik, to po prostu śmiać mi się chce, e, że no, te trzy lata naprawdę robią różnicę, widać jak, jak się zmieniłem, jak głos mi się zmienił, jak to wszystko, no, e, to wszystko zmieniło się bardzo. E, od tego czasu zasubskrybowało mnie ponad trzy i pół tysiąca osób. To jest coś niesamowitego, naprawdę dziękuję wam bardzo za, za to, że jesteście ze mną przez te trzy lata, za to, że, e, mnie wspieracie, za każdą łapkę w górę, za każdy follow na Twitterze, za każdy like na Facebooku. To naprawdę się dla mnie bardzo liczy i to wszystko sprawia, że, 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 że to, co robię, jest możliwe, że te wszystkie recenzje, te wszystkie unboxingi, no nie wrzucałbym tego i nie robiłbym tego, gdyby nie było was, no bo przecież no, e, jaki sens jest robienia tego, jeżeli nie ma się odbiorców, a, a, a tymi odbiorcami jesteście oczywiście wy i bardzo wam za to dziękuję. Jednocześnie chciałem was przeprosić za wszelkie moje, e, okresy zaniedbywania kanału, okresy, gdy nie wrzucałem filmów bez jakiegoś ostrzeżenia was, e, gdzie was po prostu zawiodłem, więc, e, za to z góry was przepraszam. A teraz przejdźmy do weselszych rzeczy. Otóż wielu z was pyta mnie często, gdzie można dostać takie oto koszulki. Em, e, I takie koszulki można dostać od dzisiaj w moim sklepie na cupsell, apple reviews kropka p l kropka cupsell kropka p l. Em, a także będzie można je dostać, e, po dzisiejszym odcinku, e, w konkursie, który, e, polega na tym, że wystarczy, że skomentujecie ten filmik, e, polubicie go, zasubskrybujecie mój kanał, polajkujcie mnie na Facebooku, bądź też za, e, bądź też obs-, poobserwujecie mnie na Twitterze. I do rozdania mam właśnie dwie takie oto koszulki. Jedna taka w wersji białej, e, z kolorowym logo oraz druga w wersji czarnej z białym logo. Takie oto dwie koszulki mam, e, do rozdania dla Was. Ale żeby nie był to taki byle jaki konkurs, e, gdzie, e, komentujecie tylko filmik, e, w stylu biorę udział i tym podobne, e, prosiłbym Was, żebyście, e, w zgłoszeniach, czyli właśnie w komentarzach do tego filmu napisali, od kiedy subskrybujecie mój kanał, e, oraz dlaczego zasubskrybowaliście mój kanał, co skłoniło Was, e, do naciśnięcia przycisku subskrybuj.
I to wszystko. Jak tylko to zrobicie, od razu jesteście w losowaniu, bierzecie udział w konkursie i, i, i macie szansę wygrania właśnie oto tych dwóch koszulek. I to chyba wszystko. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach. Oczywiście recenzja iPhone'a sześć S pojawi się już niebawem na kanale, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. I to wszystko dzisiaj ode mnie. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć.